Yo mordki, z tej strony CrazyAngel, a to jest y, drugi odcinek y, z Metina. Y, dzisiaj y, poekspimy tak przynajmniej do szesnastego z urywkami. Nie będziemy robić misji, bo już mi tutaj się nie chce tych misji wykonywać. Y, jesteśmy koło Świętego Mikołaja, weźmiemy od niego y, Renifera. To weźmy. No, jakiś rok. Mhm. A napie... Co, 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 co? O, jakieś skarpetki. Dajcie mi renifera. No, no. Mam renifera? Renifer. I... O co chodzi z grzańcem? O! Hmm. Fajne. Podoba mi się to. Dobra. Jak nazwiemy naszego... No, nie możemy już go nazwać jako lipa. Ale... Ale on życie nam dodaje. Patrzcie. Oluju. Dobra. On będzie... Andrzej, o! On będzie Andrzejem. E, dobra. Czyli tak. Co mieliśmy zrobić? Co to jest? Po co mnie to? To mnie też po co? Niech se ktoś ma. Jakiś kamień duszy, sury, co jakieś kupy same. Po co nam to? Mamy lepsze rzeczy. Dobra. Mamy trochę hajsów, co ja uzbierałem, bo robiłem takie delay w ogóle. E, trochę tu poukładamy, weźmiemy trochę potków na manę, pokupujemy. O, proszę. Idziemy mu go sksuć. Sksujemy mu, będziemy źli. Bijmy go. Bijmy, bijmy. Nie wiem, czy jest sens go bić, ale... No dobra, niech będzie, bijmy.
O, trochę nudne to. Wiem, że nie powinno się bić skillami Metinu, bo tak to prawie nic nam nie wyleci takiego w miarę dobrego, ale to już nam nie jest, nie jest na razie nam nic potrzebne z tego takiego. Tak bardzo, wystarczy, żebyśmy go chociaż rozwalili. Oj, on go rozwalił i nic z niego dobrego nie wypadło. Dobra, sksuliśmy mu. Weźmy od tej kobieciny trochę poteków. Małe nam starczą. A tu możemy wziąć dużych trochę. Dobra. Yy, mamy. Czyli, że tak. Yy, pomyślmy najpierw, gdzie możemy iść poekspić, bo tak, żeby w miarę szybciej. Dobra, mam pomysł. No to widzimy się za chwilę, jak tam dojdę. Trzymajcie się. Zaraz wracam. Jesteśmy już na miejscu. Yy, może ich pobijemy trochę, zobaczymy w ogóle, czy damy im radę. Nie będę używał grzańca na razie, zobaczymy. To zrobimy i to zrobimy. I walniemy. Ojej, na spokojnie. Dobra, a więc tak, zróbmy tak, że jak nabiję ten dwunasty level, to się widzimy. Dobra, dobijamy jedenasty level. Powinniśmy dobić. O, jest jedenasty. Tak będę przycinał, wbijał level i będę wam pokazywał, bo to nie ma co, żeście patrzyli. Będę robił potem jakieś ważniejsze rzeczy albo coś się wymyśli. Jakieś P V P może potem wejdzie czy coś. Bo słaba ta postać nie jest, choć ciężko na nią E Q, jak patrzyłem, zdobyć. Próbowałem coś na osiemnasty ogarnąć albo coś, ale na razie jakoś nie ma takich <clears throat> ludzi, którzy mają takie te e, na tą postać żadnych rzeczy takich lepszych. Dobra. Dobra, zabijemy szybko to. Nie wiem, czy tak łatwo pójdzie, bo to już są ci silniejsi. Ale może. Dobra, zaraz zobaczymy. Krzyk, czy tam, nie wiem, podmuch, nie wiem, jak to się nazywa. A, wdech. O tak. Dobra. A, to widzimy się, jak wbije poziom dwunasty. Dobra, następna grupka. Taka większa i powinniśmy wbić kolejny poziom. Już tym razem dwunasty. Nie wiem, może ta grupka na nalot. No chyba nie. Dobra, zobaczymy. Choć może. A nie no, powinno się wbić. Jeszcze zabijemy tą bezduszną.
No i na spokojnie. Dobra, także już dwunasty mamy. Mam nadzieję, że do piętnastego wbijemy jakoś niedługo. I no to co? To jak zwykle. Widzimy się w następnym levelu. I czekajcie. Zaraz się widzimy. No to jołki. Dobra, wbijamy już kolejny poziom. Trzeba to użyć. To. A dobra, to zaraz się użyje. O kurczę. Jeszcze ani razu mi nie zabili. Ale chyba nie starczy mi. No nie, braknie mi trochę chyba. Choć nie, no, no braknie mi niestety. Będziemy musieli wziąć jeszcze jedną krówkę, ale to chwila, moment. I yy, wbijemy poziom już chyba bodajże trzynasty. Na razie idzie w miarę prosto, ale potem już może być znacznie trudniej. Mam nadzieję, że w tym odcinku wbijemy poziom piętnasty. Zrobimy jakiś P V P czy coś. Albo chociaż choć P V P na piętnastym trochę nie ma sensu. Ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, a więc tak, widzimy się w następnym levelu. To już jest level trzynasty. Dodamy sobie dwa, jeden, dwa, tak. Niech będzie tak. Tak mi się wydaje, że tak jest dobrze. I widzimy się za momencik. Czyli peace out. Wbijamy kolejny poziom, już tam chyba czternasty bodajże. Nie bodajże, tylko na pewno napisał, już napisało nawet czternasty poziom. Nie wiem, może potem powykonuję te wszystkie misje, ale teraz nie mam jakoś ochoty na to za bardzo. Wbijemy piętnasty poziom, zrobimy coś e, takiego, żeby e, <clears throat> ogarnąć jakąś E Q na ten level przynajmniej, żeby nie chodzić w, od y, piątego. Zbieramy trochę yangów, yangi, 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 yangi. Mamy dużo yangów, ale tu tego tyle leży, że troszkę można tego pozbierać. Dobra, starczy. E, a więc tak, już wbiliśmy trzy levele, ja ani razu nie dodałem. cztery wbiliśmy, no i osiem już mamy w tym. Nie wiem, czy dobrze, no mi się wydaje, że w to dodawać trzeba, ale jak to tam chyba nie widziałem za dużo jakoś takich tych postaci w tym, co ja gram, a jak dwudziesty trzeci był to z E Q od pierwszego levela.
Ciężko widzę, że tutaj ciężko, ciężko za dla, dla tego wilkołaka. Będę mówił po polsku, bo tam na L to wiem, że w tłumaczeniu jest wilkołak jakoś tak. No, a więc trzeba jeszcze sprawdzić. Na internecie może kiedyś sprawdzę, jak się dodaje, ale jak już teraz zacząłem, to już nie mam, nie mam po co tego zmieniać. A więc tak, dobra. Bijemy teraz ostatni nasz poziom, piętnasty i coś tam się wymyśli. To... Dobra, przyszedłem do tego Mikołaja, dałem mu te skarpetki. Z trzynastu mam osiem i mam jakąś świąteczną skrzynkę. Idziemy sobie ją otworzyć gdzieś w ustronne miejsce. Fajnie, żeby coś ciekawego nam się trafiło. Reniferka schowałem, bo on czas... Co? Zala jakaś. No proszę, coraz więcej ludzi się tutaj zbiera. Yy, dobra. No to otwieramy naszą niespodziankę. Z niespodzianki <laughs> dziesięć ka Jan. No nie wierzę. Dobra, bez sensu to było. Pójdziemy do Kowala, może nie wiem, ulepszy nam. Wiem, że tego Kowala się nie powinno ulepszać, ale co mi tam? Mam jakąś, może tam jest jakiś ze skórą, wiem, że jest z białą wstęgą. Coś. Co musimy, żeby... O! Co by na to, żeby to ulepszyć? Może się uda. Proszę, proszę, proszę. Może się zrobimy nasz taniec. Uga buga. Uga buga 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 uga buga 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 uga buga buga uga buga uga buga uga buga uga buga. Nie. Nie. I I uwaga. I dupa. Spaliło nam nasze bronie. No dobra. Idziemy, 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 idziemy po następne. Trudno, no spaliło nam, co zrobimy? No nic nie zrobimy. Trzeba wziąć drugie, ulepszyć, jest znowu plus sześć. A, co to jest? Dobra, coś tam wysłałem. Dlaczego ja to robię zadanie? Tak poza tym to ja bym chciał iść do Niko, bo potrzebuję nową broń. Dobra, jakieś znowu zadanie? Dobra, na razie. Jakieś perfumy. A, pamiętam. Nie, no nie chcę mi się tego dzisiaj. Otwórz mi sklep, koleś. Dobra, weźmiemy tak z dwa. Idziemy ulepszyć.
Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Dobra, jesteśmy. Słowoklates tam nam spalił plus siedem. Stalową. Ale cóż, trzeba ulepszyć. Dobra, plus dwa wchodzi. Plus trzy wchodzi. Plus cztery wchodzi. Plus pięć wchodzi. I plus sześć nie wchodzi. Dobra, teraz to wchodzi. No, weszło. Ulepszyło. No, mam nadzieję, że dalej będzie tak ulepszyło. cztery ulepszyło. Jak tego nam nie ulepszy, to przytnę najwyżej. No i nie powiodło się. Dobra, widzimy się, jak zrobię następne moje sztylety plus sześć. Zaraz się widzimy. Dobra, przyszedłem do tego Mikołaja, dałem mu te skarpetki. Z trzynastu mam osiem. I mam jakąś świąteczną skrzynkę. Idziemy sobie ją otworzyć. Gdzieś w ustronne miejsce. Fajnie, żeby coś ciekawego nam się trafiło. Reniferka schowałem, bo on czas... Co? Zuzala jakaś. No proszę, coraz więcej ludzi się tutaj zbiera. Yy, dobra. No to otwieramy naszą niespodziankę. Z niespodzianki <laughs> dziesięć k jangów. No nie wierzę. Dobra, bez sensu to było. Pójdziemy do Kowala, może nie wiem, ulepszy nam. Wiem, że u tego Kowala się nie powinno ulepszać, ale co mi tam? Mam jakąś, może tam jest jakieś ze skórą, wiem, że jest z białą wstęgą. Coś. Co musimy, żeby... O! Co wy na to, żeby to ulepszyć? Może się uda. Proszę, proszę, proszę. Żeby się, zrobimy nasz taniec uga buga. Uga buga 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 uga buga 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 uga buga buga uga buga uga buga uga buga uga buga. Nie. Nie. I uwaga. I dupa. Spaliło nam nasze bronie. No dobra. Idziemy, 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 idziemy po następne. Trudno, no spaliło nam, co zrobimy? No nic nie zrobimy. Trzeba wziąć drugie, ulepszyć, jest znowu plus sześć. A, co to jest? Dobra, coś tam wysłałem. Dlaczego ja to robię zadanie? Tak poza tym to ja bym chciał iść do niego, bo potrzebuję nową broń.
Dobra, jakieś znowu zadanie. Dobra, na razie. Jakieś perfumy. A, pamiętam. Nie no, nie chcę mi się tego dzisiaj robić. Otwórz mi sklep, koleś. Dobra, weźmiemy tak z dwa. Idziemy ulepszyć. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Dobra, jesteśmy. Słowo Klates tam nam spalił plus siedem. Stalową. Ale cóż, trzeba ulepszyć. Dobra, plus dwa wchodzi. Plus trzy wchodzi. Plus cztery wchodzi. Plus pięć wchodzi. I plus sześć nie wchodzi. Dobra, teraz to wchodzi. No, weszło. Ulepszyło. No, mam nadzieję, że dalej będzie tak lepiej. cztery ulepszyło. Jak tego nam nie ulepszy, to przytnę najwyżej. No i nie powiodło się. Dobra, widzimy się, jak zrobię następne moje sztylety plus sześć. Zaraz się widzimy. Od razu za pierwszym razem od y, filmiku, którego, znaczy, który przyciąłem, od razu mi ulepszył. Wiem, co możemy napisać tutaj. Nawołaj e, jakiś zbroję lub może jakiś coś od osiemnastego levela. Kupię kupię zbroję z brony, Boże, kiedy o, o nie na Likana od osiemnastego levela. Pisać W W. Dobra, możemy zrobić sobie jedno zadanie, jakiekolwiek, nie wiem, zobaczmy co my tu mamy. Obiad, analizę obiad, coś tam znajdź do kowala nowy zakład. Tak szczerze, nie chce mi się żadnego robić. Nie, nie robię, nie chce mi się. Yy, dobra, może coś jeszcze. Tak szczerze to już yy, chyba na tyle, co chciałem dzisiaj wam. Wbiliśmy piętnasty poziom. Yy, pokazałem wam od tego piątego wbiłem dziesiąty. Yy, trochę powbijaliśmy leveli, ulep-, chcieliśmy ulepszyć stalową pochodnię, nam nie wyszło. Może znajdę jakieś, yy, jakąś, nie wiem, yy, jak się nazywa, Zbroję lub coś lepszego, żeby na pewno mieć. I w następnym odcinku znowu coś ponabijamy, coś się porobi. A więc to ch- chyba w tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie. Mm, Like lub subskrypcja daje mi to, yy, tak jakby jak to każdy mówi, daje mi otuchy i chce mi się dalej nagrywać. Więc komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Siemanko, yo.